Topik i Topcia. <laughs>
Ach, to był bardzo ciężki dzień. No, domyślam się, że jesteś padnięta. Może ja pójdę z Pimpkiem na spacer? Nie, chodźmy razem. Cieszę się, Patryk, że dzisiaj będziesz u mnie spał. Gdybym była sama, na pewno bym płakała, a z tobą będzie mi chociaż trochę raźniej. No mam nadzieję, że uda mi się sprawić, że to będzie choć trochę miły wieczór. Wiem, że jest ci smutno, bo twoi rodzice i Topik są w szpitalu, ale może uda mi się cię jakoś pocieszyć. Ach, raczej ci się nie uda. Pimpek! Pimpek, chodź, idziemy na spacerek. Chodź, pieseczku. Och, tyle godzin byłeś sam w domu. Pójdziemy na spacerek. A dokąd chcesz pójść? No nie wiem, już jest dosyć późno, już jest ciemno. Mm, może do parku. W parku o tej godzinie będzie bardzo romantycznie. Dobrze, możemy iść do parku. Kochanie, nie chcesz się położyć spać? Nie, nie chce mi się jeszcze spać. Czytam książkę. Muszę jakoś zająć myśli. No, nadal się martwisz? No a ty się nie martwisz o naszego synka? Oczywiście, że się martwię, ale wiem, że jest w dobrych rękach. Wiem, że jutro będzie nowy dzień i być może jutro Topik się obudzi. Och, bardzo bym chciała, kochanie, bardzo bym chciała. Topciu, zobacz, jak tu pięknie. Chcesz się przejść? Mm, no, no tak, chciałabym. No to chodź. Patryk, zobacz, tu latają świetliki. Mhm, widzę. Hej, można tu kupić tartę owocową. Masz ochotę? Mm, no w sumie mało dzisiaj jadłam. I ja też. No to tak, poprosimy tartę owocową. Ta z wiśniami wygląda przepysznie.
Dobrze, już się robi. Możecie sobie usiąść.
Mm, no dobrze, usiądźmy, tu jest tak przyjemnie. Dobrze, Topciu, usiądź, a ja przyniosę ciasto. No dobrze. Och, ale tu miło. <laughs> Widzę, że Pimpek też chciałby coś zjeść. No tak, w sumie to on był prawie cały dzień sam w domu. Musimy mu dać coś do jedzenia, jak wrócimy ze spaceru. No dobrze. Patryk, ja nie chcę siedzieć. Możemy jeść idąc? Zobacz, tu jest tak ładnie. Chciałabym zwiedzić. No pewnie, nie ma problemu. Proszę pana, talerzyki przyniesiemy za chwilę, dobrze?
Jasne.
Faktycznie jest tutaj bardzo ładnie. Chyba szykuje się jakiś festyn. Zobacz, tutaj będzie można chyba śpiewać karaoke. Aha, ale super. Trzymaj, Topciu, zjedz ciasto. Dziękuję.
Na, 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 na. Patryk, zobacz, tamta pani podlewa kwiaty zupełnie jak moja mama. Och, no i znowu sobie przypomniałam. Moja mama, tata i Topik są w szpitalu, a ja mam się tutaj świetnie bawić? Nie potrafię tak. Topciu, hm, czy będziesz tu, czy będziesz w domu, to niczego nie zmieni. Oni i tak dzisiaj nie wyjdą ze szpitala, także też się trochę musisz rozluźnić. Niech to będzie miły wieczór, dobrze? No dobrze, spróbuję, ale tak mi smutno.
Na smutki i troski pomoże sok wikinga.
Co takiego?
Chodź, kochana, zrobię ci taki sok, że humor na pewno ci się poprawi.
No Topciu, nie daj się prosić. <laughs> No dobrze, ale najpierw muszę zjeść ciasto.
To ty zjedz ciasto, a ja w tym czasie przygotuję dla was sok. Będzie bardzo słodki. Może niech to będzie sok ananasowy.
Widzisz, każdy chce ci poprawić humor. <laughs> No widzę, widzę. Mm, zjedzmy ciasto. Mm, ale pyszne. Odnieśmy talerzyki, chodźmy na ten sok. Mówisz, że takie dobre? Mmm, faktycznie, wyśmienite. Daj, Topciu, odniosę talerzyk i zaraz do ciebie wracam. Jest pani bardzo miła z tym sokiem. Lubię soki owocowe.
Możesz wybrać, jakie jeszcze byś chciała owoce.
Może mango? Bardzo panu dziękuję. Ciasto było wyśmienite.
Sok chcecie do butelki czy do szklanki?
Do szklanki wypijemy na miejscu. A nie weźmiemy trochę do domu?
Ha, to naleję wam i do szklanek, i do butelek, dobrze?
Dobrze.
Proszę, proszę, na pewno jesteś głodny. Smacznego!
O, widzę, że lubi pani zwierzęta zupełnie jak ja.
Ale słodki piesek.
To Pimpek. O, pewnie by chciał, żeby go pani pogłaskała. O, ja go chętnie pogłaskam, jaki jesteś śliczny. Proszę pani, czy tutaj szykuje się jakiś festyn?
Tak, tak, jutro będzie festyn, cały dzień.
O, super. Może przyjdziemy, Topciu? Nie wiem, zobaczymy. Jutro moi rodzice wychodzą ze szpitala.
Festyn będzie trwał przez całą jesień. Codziennie można tu przyjść.
Fantastycznie. No dobrze, Topciu, wypijmy sok i chodźmy do domu. Okej. Kochanie, śpisz? Nie, skarbie, tylko sobie tak leżakuję. No co tam, co tam znowu, co? I taka smutna jesteś. No bo wiesz, ja się teraz martwię o Topcie.
O Topcie? Przecież Topcia jest z Patrykiem, na pewno nic jej nie jest. Myślisz? Może zadzwonię do niej, co ty na to? Kochanie, jeśli chcesz, to zadzwoń, jeśli macie, to uspokoić, ale jestem pewien, że Patryk i Topcia świetnie sobie radzą. Ach, no tak, Topcia jest taka odpowiedzialna.
Drodzy Państwo, mam dla Was bardzo dobrą wiadomość.
Tak? Jaką?
Topik czuje się o wiele lepiej. Lekarz właśnie robił mu badania krwi.
Ale obudził się?
Nie, niestety jeszcze nie, ale wyniki są o wiele lepsze.
To fantastycznie! Och, wspaniale! Nie no, to teraz już muszę zadzwonić do Topci, bo ona się tak strasznie martwi o swojego brata.
Dobrze, proszę zadzwonić do córki, a później położyć się spać. Pani też musi odpocząć.
No dobrze, tak zrobię.
No dobrze, słodki mój piesieczku, proszę bardzo, jedzonko dla ciebie i dla moich uroczych chomiczków, dla których nadal nie wymyśliłam imion, ale obiecuję, wkrótce wymyślę dla was imiona. O, kto to dzwoni? Halo, mamusiu, co tam?
No cześć, Topciu, mam dla ciebie super wiadomość.
Tak? Jaką?
Topik czuje się o wiele lepiej. Nie obudził się jeszcze, co prawda, ale wyniki są naprawdę dobre. Ojejciu, mamo, no to ja się bardzo cieszę. No to teraz będę spała spokojniej. Topciu, no idź się wykąpać i, i połóż się, tak?
Dobrze, mamo.
Patryk jest z tobą?
Tak, tak, mamusiu. Kocham cię, dobranoc.
Dobranoc, Topciu.
Patryk! Patryk!
Topciu, już idę, co się dzieje? Coś się stało?
No, stało się, stało! Topik ma dobre wyniki.
Och, już myślałem, już mnie przestraszyłaś. Ale jak Topik ma dobre wyniki, no to ja się bardzo cieszę.
Patryk, przylazłeś tu w samym ręczniku. Och, dam ci piżamę Topika, ubierzesz się, co?
No dobrze, dobrze. Topciu, e, a gdzie ja mam spać? Wiesz, no ja to w sumie mogę nawet na podłodze, ale jakbyś miała jakiś materac.
Mm, no, ja to tak sobie myślałam, że przecież mam duże łóżko. Nie będziemy nic głupiego robić, ale spać możemy razem. Przytulimy się tylko i niech to będzie naprawdę miła noc.
No dobrze, Topciu, jak chcesz.
No dobra, to idę do Topika do pokoju po piżamę dla ciebie.
Ach, no dobrze, kochanie, teraz to ja mogę iść spać. Właściwie to jestem bardzo zmęczona. No ja też, ale czekałem, aż ty się położysz. No to kładźmy się wreszcie. Mmm, kocham cię najbardziej na świecie. A ja ciebie, skarbie, oby Topik jutro się obudził. O tak, to by było cudownie. Następnego dnia. Ach, ojejcia, ojejcia. O, Topcia jeszcze śpi. No to niech sobie pośpi, a ja przygotuję jej śniadanie. Pimpek, chodź, wypuszczę cię do ogródka, zrobisz siku. No dobra, Pimpuś, śmigaj na siusiu. A ja zobaczę, co Topcia ma w lodówce. Mam nadzieję, że coś smacznego. O, jajka, pomidor, ogórek, ser. Hej, z tego można zrobić coś naprawdę pysznego. No dobrze, kochanie, jesteś gotowa? A, jeszcze twoja książka, weź ją. Nie, zostawię dla innych pacjentów. Może też będą lubili czytać. No dobrze.
O, widzę, że są państwo już gotowi do wyjścia.
No tak, właściwie to już tak.
Ale na pewno chcecie jeszcze zobaczyć synka.
A możemy?
Tak, dzisiaj możecie go odwiedzić.
No to wspaniale.
Tylko proszę cichutko, bo on śpi.
Dobrze.
Dzisiaj jest o wiele lepiej, Topik już sam oddycha.
Och, wspaniale. Proszę pani, a czy wiadomo, kiedy on będzie mógł wrócić do domu?
Nie, niestety tego nie mogę wam powiedzieć. Najważniejsze, że Topik ma dobre wyniki badań i oddycha już sam, bez aparatury.
Och, syneczku, czekamy na ciebie. Och, tak. No dobrze, to my pojedziemy teraz do domu. Chcemy trochę odpocząć, wykąpać się, wie pani.
Jasne, rozumiem. Jakby Topik się obudził, od razu do was zadzwonię.
Dobrze, dziękujemy. Patryk? O, Topciu! <laughs> Obudziłaś się wreszcie. A, a co ty robisz? No jak to co? Zrobiłem dla nas śniadanko. I Pimpka też już nakarmiłem. I wypuściłem go do ogródka, żeby zrobił sobie siusiu. Patryk, to bardzo miło z twojej strony. Topciu, przecież to drobiazg. Zajadaj śniadanie.
Mmm, wygląda przepysznie. Dziękuję.
Smacznego, Topciu.
Wkrótce moi rodzice wrócą do domu, nie mogę się doczekać. A ja nie mogę się doczekać, aż Topik się obudzi.
No, ja tak samo. Och, jak dobrze, że Topik czuje się już lepiej, prawda, kochani? Dajcie znać w komentarzu, czy martwicie się o Topika i czy podobał Wam się ten odcinek. My słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach na kanale Topik i Topcia oraz na moim drugim kanale, gdzie też znajdziecie historyjki Toca Boca na kanale Bajolanki. Do usłyszenia i miłego dnia życzy Wam Aneczka. Pa!